Dzisiaj zagramy w Steal Brainrot, czyli ukraść Brainrot. Będziemy sobie na prywatny serwer. Jeszcze jedna dziewczyna gramy jakieś, ale sobie na których znajdziemy. Zagramy sobie na moim koledze. O, jesteśmy. Czyli jedna godzina. Dobra. Mam takie dobre brainroty. Patrzcie. Tutaj mam tylko jedno. Bo ja pod tego to jakiś koleś mi ukradł zamieni, ale na tego mam Tukano Banano. Przeniosłem go na górę, bo muszę mieć najpierw, a on mi tak zrobił i mi wrzucił do maszyny i nie wiem, jak to jest możliwe. No ale dobra, zacznijmy. Ocenimy jak skin. No bo chyba jest fajne. Tylko tutaj troszkę. O! Coś to. Tylko tutaj mogę kogoś, kogoś dodać. Czy, czy ja mam Kajto Hipopotano? Czekaj, tęczowego. Kajto Hipopotamu. Kajto Hipopotano. Gdzie jest ten Kajto mam? Hipopotam. O! Gdzie jakiś? Weźmy sobie, kupmy go.
Leru leru leru.
Bo chyba nie mam tego leru, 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 leru. Chyba tak, no nie mam. No nie mam, nie mam. No nie widać, tutaj jest ten podstawowy mityczny, czy top, top. Musimy go sobie wziąć. On idzie? Idzie, idzie. Dobrze, mamy go. Okej, dobrze. Frigo Camelo. Kupujemy go od razu.
Frigo Camelo.
Boże, ale to jest ciężko. Jezus. Czekaj. Mm. Muszę to posiadać. Na razie to nie mam trypi tropi, dlatego że ja nikomu nie ukradałem. Muszę mieć to. Obronić swoją. Ja na razie nie ustawiam, bo mi przed chwilą jak grałem z kolegą, to mi tak się postawiały pułapki, to ja położę tu pułapki. Dobra. Dobra, ostatnia i jak ktoś tu wejdzie na ten serwer, jak to będzie znajomy, no to może dodam go. Ale za mnie nieważne.